Cześć, piwomaniacy. Dzisiaj będziemy degustować kolejne piwo, tym razem troszkę owocowe, Kormoran, śliwka w piwie, czyli taki lager z sokiem owocowym. Problem z lagerami i z dodatkiem soku jest taki, że technicznie jest je trudniej ocenić pod względem błędów fermentacji, czyli te wszystkie aromaty owocowe, estrów, które jakby wynikają z złego jakby fermentowania, z złej temperatury lub z innych problemów, no jest trudniej wykryć, więc takich piw się najbardziej boję, ale zobaczymy, co będzie. No tu mamy datę ważności do 12 lutego 2025. Zagęszczony sok ze śliwki 6,6%. To wydaje mi się, że jest dużo. Tu jest jakiś ZN kod. No dobra, nie będziemy czytać żadnych legend. Chcemy powąchać, zobaczyć, czy coś znajdziemy ciekawego. Oprócz śliwki i potem spróbujemy. Zobaczymy, czy to piwo nie będzie zalepiające. Takie coś ziołowo-trawiaste, ale to wytniemy to raczej nie. Butelka coś mogła mieć nie tak i taki aromat poleciał. Barwa jasna, trochę zabarwiona oczywiście sokiem ze śliwki, natomiast ładnie klarowne, piana też wygląda dobrze. Niuchamy. Jest śliwka. Nie chcę nikogo inaczej powiem. To jest tylko i wyłącznie moje spostrzeżenie. Nie jestem jakimś tam nie wiadomo jaką maszyną. Natomiast taki troszkę warzywny klimat. DMS. Ale uwaga, mogę się mylić. A poza tym fermentacyjnie czysto śliweczka ładnie pachnie. Słodowości nie czuję się teraz. No dobra, spróbujmy. Na pierwszym planie od pierwszego łyku śliwka. I powiem szczerze, taka kwaskowata śliwka, więc wydaje mi się, że jest dobrze. Tak być powinno. Jest też taka, jak na lagera pełnia bym, ale no słuchajcie, lager ze śliwką to już nie jest klasyczny lager, to już jest lager z dodatkiem soku, więc to piwo jest fajne, bardzo dobre, bo nie jest zalepiające, nie jest za gęste. W smaku jest naprawdę orzeźwiające. Na pewno się spodoba ludziom, którzy lubią piwa smakowe, ale nie takie za słodkie. Ale też dla fanów, dla mnie też, jako dla fanów lagerów, które są czyste, takie delikatne, nieskazitelne, bez jakby żadnych tam udziwnień. Mi też w smaku odpowiada.
No dobra, może ten DMS to był taki troszkę na wyrost. Więc tak. W kategorii lagerów z dodatkiem soków owocowych nawet bym powiedział, że jest lepiej niż dobrze, bo w smaku to piwo naprawdę robi robotę. Daję jemu nie 7, nie 8, ale 8,5 na 10, bo to jest naprawdę dobre piwo, jeśli będzie bardzo przyjemnie piło. No i to tyle. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem i nie zabiłem na śmierć. Zabić na śmierć, to tak trochę dziwnie. Oksymoron. Nie, to nie jest oksymoron, to jest coś innego. Nieważne. Trzymajcie się.